Hej, witajcie w kolejnym odcinku z Mr. Planet. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie kupywać różne rzeczy, ponieważ kupiłam sobie za 25 diamentów czas na godzinę. Więc mogę sobie, mam na wszystkie ubrania 50% rabatu, czyli kupuję te ubrania za połowę ceny. I tak właśnie sobie oglądam. Na razie... O! Dziękuję za autograf Majorka 1234. Pozdrawiam. Napiszę status, że nagrywam. Okej. No i tak, kupiłam na razie sobie tą bluzkę z napisem Love. Tutaj nic ciekawego chyba nie znajdę jeszcze. Nie wiem, 45 minut mi zostało. Raczej taki długi odcinek to nie będzie. O, ładne. Mogę tak zmienić kolory. Co ja mam na ręce? Dobra. O to. Albo białe. Pozdrawiam Ania 779802. Mam do wykorzystania tutaj 10 743. Myślę, że ten necik tutaj lepiej działa, ponieważ weszłam na przeglądarkę Chrome i myślę, że właśnie lepiej działa. Nie, nie podoba mi się. Dobra. Poczekajcie, zrobię małą przerwę, może coś lepiej. Dobra, już jestem i jeszcze nic ciekawego tutaj nie znalazłam. Mam jeszcze 44 minuty.
Fuj, no brzydkie to jest. Jezu, musisz ten status włączać. Czekajcie. Dobra, już jestem i spodobały mi się dwie bluzki. Jolo. Ona jest ładna. Kupiłam i ostatnio sobie zmieniłam na biało-czarne i bodajże teraz sobie znowu kupię, ale miętowe. Białe albo miętowe. Dobra, zrobimy białą z miętowym napisem. O. Czekajcie, bo to chyba to jest taki niebieski bardziej. Nie jest taki miętowy. O. Aha. No widać, to białe musi być. Dobra. Ładne, a zobaczymy tą. O, chyba ta Nertis mi się taka bardziej ładniejsza wydaje. Miętowa albo biała. Dobra, ta miętowa. O, i ta jest ładna. Ją sobie kupię, bo to trochę dziwnie wygląda. <laughs> Może potem zobaczymy sobie też, może jakieś animacje kupimy. Dobra, więc zrobię przerwę i coś sobie znajdę. Chyba sobie kupię takie ładne uszy. Tylko zmienię sobie kolor. To białe.
Dobra, zrobię sobie czarny tu w środku. I zaraz kupię jeszcze jedno, tylko że będą mieli ten środek uszka miętowy. <laughs> Ale wyglądam. Jak widzicie, mój zwierzak trochę urósł. Na początku wydaje mi się brzydki, a teraz jest taki słodki. Kupiłam go chyba za 750 i polecam, bo jest bardzo ładny. Dobra. Jeszcze jedno uszka. O. Dobra, mi się zdaje, że chyba koniec tych tutaj zakupów w sklepie z ubraniami. Może znajdziemy sobie jakąś fajną animację i kupimy. Więc zrobię przerwę i wejdę na animację. Okej, już jestem. Ładuje mi się już powoli animację. Może jeszcze ktoś powie, hej YouTube, bo zaktualizowałam swój status. No. Zobaczmy, co tu mamy. Nie. Może to. Dobra. To by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Hej!